Przegląd nowości marca. Zobaczmy, co ciekawego firmy do stylizacji paznokci wprowadziły na rynek właśnie w tym miesiącu. Cześć, witaj serdecznie na kanale Lakierowniczka. Ja jestem Magda i zapraszam Ciebie na comiesięczny przegląd rynku stylizacji paznokci. Zobaczmy, co nowego, jakie produkty, akcesoria do stylizacji paznokci pojawiły się na rynku właśnie w tym miesiącu. Jak zawsze wszystkie te produkty omawiam w kolejności nazw firm alfabetycznej. Wszystkie je macie zapisane na dole w opisie. Na końcu pojawi się krótkie podsumowanie tego, co mnie najbardziej zaciekawiło. Jednak dzisiejszy odcinek chciałabym zacząć od krótkiej zapowiedzi tego, co czeka Ciebie w najbliższych dniach. Jeszcze w tym tygodniu na mojej platformie szkoleniowej lakierowniczka kropka p l pojawi się nowe szkolenie online Kwiaty. Zdobienia wiosenne, przepiękne, nietypowe, nietuzinkowe propozycje, które na pewno chwycą Ciebie za serce, więc śledź moje media, ponieważ niebawem pojawi się o tym informacja. Druga zapowiedź. Już we wtorek, za tydzień, o tej porze na moim kanale pojawi się nowy odcinek trendów, trendy wiosny. Będziesz mogła zobaczyć wszystko to, co będziemy nosić w tym sezonie, co będzie modne, jakie wykończenia, jakie kolory z konkretnymi przykładami. I razem z tym odcinkiem pojawi się też wielka akcja promocyjna. W kontakcie z wieloma firmami udało mi się zdobyć ogrom kodów rabatowych i one wszystkie ruszą razem właśnie z premierą tego odcinka. Będziesz miała możliwość skorzystania z dodatkowych promocji z wielu mark. Pojawi się marka Semilac, NeoNail, Claresa, Palu, Stalex, Moira, Bill of Plates, Enbio, Jen Pro, lakierowniczkowe szkolenia i wiele, wiele innych. Będzie tych kodów ogrom, będzie kilkanaście marek, będziecie miały szansę skorzystać z tych rabatów. I mówię o tym dzisiaj dlatego, że jeżeli coś z nowości marca przypadłoby Tobie do gustu, to myślę, że warto sobie zapisać to na liście, poczekać tydzień do premiery odcinka trendów i tam pojawią się wszystkie informacje o kodach. One będą różnej wysokości, będą miały różny czas trwania, dlatego warto być ze mną już we wtorek, od razu obejrzeć sobie odcinek i skorzystać z tych akcji promocyjnych. To taka mała zapowiedź, a teraz przechodzimy już do nowości tego miesiąca. Marka Aba Group na rynek wprowadziła nowe pędzelki. Black Pearl, nowy kolor o nazwie Pinki Pie w odcieniu pastelowego różu. Claresa, nowa formuła akrylożeli, która dostępna jest w czterech różnych kolorach oraz pięć nowych odcieni baz Power. To są bazy budujące. One dostępne są już w wielu kolorach, dlatego że w poprzednim odcinku też było kilka nowych odcieni. Oni robią je w fajnych wykończeniach, bo są subtelniejsze błyski, mocniejsze. Ja tutaj mam jeden z nich i to jest kolor numer dwanaście. Odcień takiego pastelowego różu z brzoskwiniowym podtonem i delikatną złotą poświatą, więc będziecie miały okazję niebawem zobaczyć go w stylizacjach.
Marka Clavier, premiera nowych żeli budujących w pięciu różnych, czterech lub pięciu różnych kolorach. Cosmetic Zone, kolekcja, która nazywa się Feel the Delicate. Ona zawiera osiem odcieni i słuchajcie, to są fajne kolory. Mamy dużo takiego różu w różnych tonach, takie wiosenne, pastelowe odcienie różowego, ale mamy też fajne zielenie i limonki, taka nietypowa kolorystyka, trochę takiej zgnitej zieleni. Nieczęsto wybierana na paznokciach, ale takich kolorów jest dosyć mało, więc jeżeli to jest coś, co Ciebie by zainteresowało, to tutaj warto się na tych zieleniach skupić. Kolejna wiosenna nowość to marka Deynn Nails, dwanaście wiosennych kolorów. Mamy różnego rodzaju pastele, dwa błyszczące i jeden ciemny bordowy kolor. Divna Nails to firma, której wcześniej w nowościach nie było, ale myślę, że na stałe tutaj zagości, a zaciekawiła mnie ona swoimi nowościami. dwanaście żeli do zdobień w pięciu różnych wykończeniach. I mamy tutaj taki foliowy efekt w trzech kolorach złota, srebra, fajny do takich precyzyjnych zdobień. Mamy takie heksagony w złotym, chłodnym odcieniu. Mamy trzy D gum, czyli żel do zdobień wypukłych zdobień trzy D. Mamy efekt perłowy w trzech kolorach, który można wymieszać na efekt szampana, ale przede wszystkim taki produkt, który mnie tutaj zachęcił, zaciekawił, to są żele tworzące zdobienia o strukturze gipsu. Dostępny w czterech różnych kolorach. Jest taki chłodny, pudrowo-różowy kolor, srebro, złoto i taki stalowy odcień. I te żele na paznokciu faktycznie dają taki efekt nieregularnej struktury na paznokciu, takiej nietypowej, coś czego wcześniej nie było. Ciekawe zdobienie. Nie wiem sama jeszcze, czy na paznokciu przekona mnie ten efekt. On na pewno będzie wyczuwalny, lekko chropowaty, ale wygląda bardzo ciekawie. Może przetestujemy sobie taki produkt, co myślicie? Wygląda to dosyć ciekawie, chyba że Was w ogóle nie interesuje. Dajcie znać, jestem ciekawa Waszej opinii. Uważam, że to jest coś ciekawego na rynku i warto tutaj o tym wspomnieć. Kolejne nowości to firma Duogel. Ona wprowadziła kolekcję French Mania, przeznaczoną typowo kolorami do tworzenia Frenchy. Paint żele w dwunastu kolorach i mamy tutaj zarówno takie klasyki czerń, biel, jasny kolor, jak i mnóstwo neonów oraz cztery nowe kolory żeli. Eclair wypuściło nowy kolor o nazwie Bella, natomiast Elarto kolekcję Awesome Blossom, to jest kolekcja ośmiu kolorów, pastele z nutką neonu. Teraz wiosną będzie mnóstwo neonowych pasteli czy pastelowych neonów, możemy nazywać te kolory dowolnie. Są to kolory, które mają w sobie kolor, kropelkę białego i kropelkę intensywnego neonowego. I to się miesza w takie fajne połączenie. Ja na wiosnę bardzo takie wykończenie kolorów lubię.
Elisium, nowa odsłona Flexi Żeli, mamy tutaj nowe grafiki, nowe opakowania. M-Nails, kolekcja Miracle Garden, dwanaście kolorów, takie bardzo rozwielone pastele, intensywne czerwień i pojedynczy tam zielony, turkusowy kolor. Fajna nowość od Fox Nails to są Candy Base w czterech, pięciu kolorach i to są bazy, które mają w sobie drobinki, takie foliowe w różnych kolorach i sama baza też ma kolor. Jest pudrowy beż z złotem i różem, jest fiolet z różem i takim niebieskim, jest brzoskwinia z brzoskwiniową drobinką, błękit z fajną mieszanką, zielony, niebieski, różowy i na koniec taki beżowy z delikatną złotą drobinką. Bardzo ciekawe, fajne efekty, bardzo będą w tym sezonie modne. Jedyny minus, one są w formie słoiczków. Ja przyznam szczerze, jakoś po prostu wygodniej mi jest, gdy takie bazy są w buteleczkach z, od razu z pędzelkiem. Glam Nails, kolekcja Hello Spring. Tutaj mamy sześć kolorów, e, takich zgaszonych, takich przybrudzonych, nietypowych jak na ten sezon, ale fajnych, delikatniejszych, jeżeli ktoś nie lubi intensywnego koloru na paznokciach. High Hybrid Nail Prep e, o zapachu Bubblegum. Indigo, tu dwie fajne nowości, uwaga. Pierwsza Spring Trends, dwanaście neonowo-pastelowych, pastelowo-neonowych kolorów. E, cała po prostu kolorówka, cała tęcza, żółty, zielony, fioletowy, różowy, brzoskwinia, jest nudziak, jest beż, więc fajna wiosenna wersja po prostu całej palety kolorów, ale jeszcze ciekawsza jest druga nowość i tutaj daję Wam znać, bo przepiękne Mineral Base Effect, pięć baz z kolorowymi drobinkami. Bazy mają odcień taki mleczno-nudziakowy, taki pastelowy, a wewnątrz mają wielokolorowe drobinki. Są do wyboru różne opcje. Są takie, które mają po prostu wszystkie kolory drobinek, są takie subtelniejsze, na przykład tylko z brzoskwiniową albo tylko z ciepłymi drobinkami, więc macie do wyboru pięć różnych kolorów, sześć nawet. I powiem Wam, że mega mi się ten efekt podoba. Ja jestem fanką tego najbardziej kolorowego, który nazywa się Kissmaker. Bardzo mi się ten efekt podoba. Lekko, zwiewnie. Jeżeli ktoś jest fanem nudziaków, fajne, delikatne stylizacje, a te kolorowe kropeczki robią taki wiosenny klimat. Jeden z moich faworytów w tym odcinku, przepiękna kolekcja. Iku Nails, trzy zestawy. Na targach miały premierę dwa zestawy, by Doris oraz by Pink Princess. Zawartość tych zestawów macie tutaj na boku widoczną. W By Doris mamy trzy frezy, by Pink Princess mamy cztery frezy.
I pojawiła się jeszcze dosłownie chwilę przed nagraniami premiera zestawu by Julia Gerus i w niej mamy też pięć frezów. Więc fajne zestawy, jeżeli szukacie takiego po prostu uzupełnienia frezowego, myślę, że warto tutaj któryś z zestawów przetestować. Przyznam, że sama się zastanawiałam, więc może kilka jakichś nowych frezów fajnie byłoby przetestować. Kabos. Najpierw kolekcja Passion, dziesięć kolorów proszków tytanowych, pięć czerwieni, pięć odcieni różu, a później baza budująca w nowym kolorze, kolorze mlecznym. Kinetics, dwie nowości, kolekcja Origin, osiem kolorów wiosennych w fajnych mieszankach. Mamy brąz, mamy taki turkus, jakąś brzoskwinię, przełamana czerwień, jaśny nudziak. I mamy też sześć kolorów Gel in Bottle, czyli żeli w butelce. Kula Nails, nowa marka dostępna w nowościach w przeglądzie, kolekcja Summer Fresh, dziewięć takich wiosennych kolorów. Kolejna nowość to nowe szkolenie online tipsy elastyczne na platformie mojej szkoleniowej, czyli Lakierowniczki. Szkolenie o przedłużaniu przy użyciu tipsów elastycznych, ale również uzupełnianiu tej stylizacji po dwóch, trzech tygodniach oraz trzeci moduł o ściąganiu stylizacji do zera, do gołej płytki. Film o tym, co w tym szkoleniu znajdziecie, jest już na YouTube, więc jeżeli jesteś zainteresowana, możesz tam się dowiedzieć więcej o tym, jak fajnie, szybko, łatwo przedłużać, bo to jest właśnie taka metoda, przy której macie cieniutki paznokieć, naturalny wygląd, od razu gładką powierzchnię, bez budowania, więc jest to po prostu bardzo szybka i trwała metoda. Marka Madler, kolekcja Illusion, sześć kolorów, które dają taki efekt złudzenia optycznego, takiej poświaty opalizującej. Dostępny jest sześć różnych kolorów, one dają taki trochę syrenkowy kolor, efekt. I top kolor e, No Wipe w wersji marka Maker i nowe nowości. Pierwsza to jest kolekcja Total Daisy. W niej mamy dostępne cztery kolory o bardzo fajnym wiosennym wykończeniu. Mamy tutaj drobinki w dwóch rozmiarach, dostępne są cztery różne kolory. Ja tu mam taką mieszankę różu, fioletu i takiego lekko niebieskiego kolorku. I to są takie małe, okrągłe drobineczki, które dodatkowo mają też takie wieloopalizujące, połyskujące drobinki. Fajna mieszanka, daje efekt na paznokciu bardzo lekki, bardzo delikatny. Można aplikować solo, można aplikować na inny kolor, można zrobić tym tylko jakieś cieniowanie, zdobienie czy Princess Nails. Jeden z tych kolorów właśnie fioletowy jest tutaj już, więc będziemy sobie go testować, ale daję znać, bardzo fajnie na żywo wygląda. Następna nowość to jest Metallic Gel, czyli srebrny metaliczny żel do zdobień. Molon Pro, kolekcja Summer Garden, sześć intensywnych kolorów, cztery są neonowe mocne, dwa jasne pastelowe.
Molly Lac, tu mamy bardzo dużo oczywiście nowości, oni są na etapie wymieniania, zmiany formuły, zmiany opakowań, więc tych nowości jest po prostu bardzo dużo. Kolekcja Choco Dreams, o dziewięć kolorów w odcieniach od jasnego beżu przez ziemiste, chłodne do ciemnego czekoladowego brązu. Ja ostatnio jestem team nudziaki, team beże, brązy, więc cała ta kolekcja mogłaby u mnie być, bo fajnie uzupełnia kolorówkę. Top Flash to jest też coś, nad czym się zastanawiam, bo słuchajcie, się okazało, że ja nie mam topu z efektem flash. I nie wiem, jak to się stało, bo uwielbiam topy z wykończeniem. To daje możliwość kupienia jednego produktu i dawania każdemu kolorkowi wykończenia, więc Top Flash to jest coś, co jest na mojej liście. Kolekcja Storytime, dziewięć kolorów, tutaj takie bardzo świąteczne kolory moim zdaniem, bo mamy złoto, zieleń, czerwień, granat. Luxury Glam, tutaj jest też dziewięć kolorów, wszystkie są w efekcie foliowym, błyszczącym, taki bardzo nasycony błyskiem. Delicate Women, też dziewięć kolorów, pastelowe, delikatniejsze, lżejsze, już bardziej wiosenne. I kolejna nowość to jest Izoton, to jest mm, produkt, który odtłuszcza, dehydruje, przygotowuje naszą płytkę paznokcia, zastępuje nam cleaner, jest taką jego fajną, ciekawą interpretacją. To jest produkt, który powstał we współpracy z Moniką Mielniczuk i przyznam szczerze, że to jest produkt, który myślę, że sobie przetestujemy, bo ja ostatnio bardzo mocno zaciekawiłam się chemią tych preparatów, grzebię w składach wszystkich moich produktów w szufladzie, więc chciałabym go sobie przetestować, bo skład jest krótki i prosty i chciałabym zobaczyć, jak zadziała. Nailac. Mamy Rubber Base, pięć baz z takim delikatnym, błyszczącym efektem. Mamy też nowe produkty pielęgnacyjne o pięknych zapachach. Wśród nich znajdziecie olejek, znajdziecie balsam, znajdziecie mgiełkę i to są produkty, których możecie używać do dłoni i do ciała. I trzy bazy Glammy Base, które mają pastelowe kolory i mają w sobie wielowymiarowe, takie nieregularne, metaliczne drobinki. Nails Company, kolekcja Chica Bonita, sześć kolorów w odcieniach różu, cztery nowe kolory do Princess Nail Artu, czyli do zdobień z takimi heksagonami, z drobinkami i kolekcja najnowsza, coś ciekawego, Glamix, czyli kolekcja syrenkowa. Kolekcja, która daje efekt takiego opalizującego syrenkowego pyłku położonego na paznokieć. Bardzo fajna, ciekawa, lekka kolekcja. Nails Professional Choice, dwanaście kolorów kolekcji Candy Shop. Wiosna, wiosna w czystej postaci. Mamy coś intensywniejszego, taki róż pomarańcz, ale głównie pastele w tym właśnie podkręconym lekko efekcie, a końcówka bardzo fajnych, zgaszonych zieleni, kolory, które ja bardzo lubię na swoich paznokciach, więc nawet wiosną w połączeniu z tymi żywszymi bardzo fajne zestawy będą tworzyć.
Kolejne nowości to NeoNail. NeoNail kolekcja The Muse in You, która składa się z siedmiu kolorów. I mamy brzoskwinię intensywną i w wydaniu z takimi drobinkami. Mamy pudrowy róż, też w wydaniu takim klasycznym i drobinkowym. I później mocniejszy róż, pomarańcz i coś pomiędzy tymi kolorami. I trzy fajne nowości to są kwiatki. Kwiatki takie y, ususzone, małe, które już też gdzieś tutaj mam, żeby Wam pokazać. I ja mam akurat wersję koloru intensywnie różowego, a mamy też takie jaśniutkie kwiatki i pomarańczowe. Przepiękne uzupełnianie stylizacji wiosennych, lekkość. Przewagą słoiczka jest to, że jeżeli macie w formie żelu z suszonymi kwiatkami, bo są takie żele, ja też takie żele mam, no to jest minusem to, że tam musicie patrzeć na datę przydatności. Tutaj jest produkt suszony, możecie go mieć przez długi czas. Po drugie, w tym żelu one mi opadły na dno, ja muszę je tam łowić, a tutaj odcinacie sobie, wybieracie dowolny moment i przenosicie na paznokieć. Na pewno zrobimy sobie fajną wiosenną stylizację, ale takie kwiatki to jest coś, co zdecydowanie w tym sezonie trzeba mieć. Kolejna nowość od NeoNail to są dwa zestawy wielkanocne, w każdym z nich znajdziecie po dwa kolory. Marka Nuki Biedronkowa, kolekcja wiosenna. Ja już Wam wspominałam, że ja się w nowościach Nuki gubię totalnie, ale jeżeli wrzucają, to ja Was tu informuję i po prostu każda z Was sobie sama sprawdza, co i w jakim stopniu jest u Was dostępne. Mamy tu szesnaście kolorów, osiem z małymi czarnymi kropeczkami, osiem bez. One są jeden do jednego dopasowane kolorystycznie zestawami. P B Nails to kolekcja Fantasy i to też jest efekt taki syrenkowy w czterech kolorach, a trzy do tego są dopasowane klasyki, więc teraz bardzo dużo tego typu nowości. Pro Nails kolekcja High Technicolors to jest sześć kolorów intensywnych, neonowych, mocnych i pastelowych, delikatnych róż, błękit. Dodatkowo wypuścili oni paletkę lakierów hybrydowych dostępną w pięciu różnych kolorach. W środku znajdziecie takie typowo pastelowe odcienie. Reforma. Cztery nowe kolory żeli. Kolekcja Couture, która składa się z dziewięciu kolorów i tu jest bardzo intensywnie, mocno neonowo. Żółty, pomarańcz, róż, czerwień i pojedyncze tam pastele na końcu. A druga kolekcja to jest Seven Roses. To jest kolekcja limitowana, zawiera w sobie kolorów siedem i mamy tutaj kolory o niepełnym kryciu. To są takie półtransparentne odcienie, które dają taki efekt glass nails, też popularny w tym sezonie, ale na trendach skupimy się za tydzień. Dziś daję znać, że taka kolekcja jest dostępna. Sute Nails, kolekcja Spring Fuse, trzy kolory i druga kolekcja Make It Bloom, kolekcja wiosenna, sześć lekkich pastelowych odcieni. Semilac i nowa wiosenna kolekcja pięciu kolorów, która nazywa się Pastelowe neony i oni idealnie opisali to właśnie, jak te kolory wyglądają, czyli pastelowe neony, mieszanka koloru białego, pastelowego, koloru intensywnego, neonowego w jednym.
Silker. Trzy nowe kolory Flexi, żółty, zielony i rudy w takich fajnych, drobinkowym wykończeniu. Pięć nowych kolorów z kolekcji More Money i te kolory mi się mega podobają. Mamy tutaj taki żółty, fiołkowy i brudną zieleń. I pięć nowych kolorów z kolekcji So Pro, takich bardziej klasyków, czerń, złoto, wszystkie z drobinkami. Słowianka, kolekcja Fling Pink, tutaj mamy pięć sześć kolorów w odcieniach różu, od jasnego, intensywnego, neonowego po taki ciemniejszy, zgaszony. S P N. Ile my tu mamy tym razem nowości? Najpierw kolekcja Watch Me, wiosenna kolekcja siedmiu pastelowych kolorów, ale takich właśnie podkręconych z lekkim neonowym efektem. Przepiękna nowość, czyli Funny Base. Pięć baz, które mają pastelowy kolor, a w środku mają drobinki. Drobinki te białe zatopione, drobinki jakieś troszkę inne, ale ich jest mało. Tu są złote, tu są rose gold, one są takie pojedyncze i takie ciemniejsze, też nieregularne małe drobinki. Bardzo fajne propozycje, lekkie zgaszone nudziaki w fajnym, ciekawym wydaniu. Mermaid Effect, czyli dwa kolory lakierów hybrydowych dających właśnie ten efekt syrenki, opalizujący, świecący. Bardzo fajny, bardzo lekki. To są kolory zawsze, które nie dają Wam pełnego krycia, ale przepięknie wyglądają zaaplikowane na przykład na żel lub bazę nudziakową i wtedy dają krycie te nudziaki, a na wierzchu ta poświata powstaje aplikowana w ten sposób jak pyłek, tylko że jest po prostu wygodnie w lakierze. Dwa nowe topy błyszczące No Wipe, Liquid Glass oraz Ultrafiolet, trzy nowe akrylożele oraz trzy nowe żele budujące Flash Gel, czyli z drobinkami błyszczące, więc ogrom nowości w tym miesiącu. Stalex nowe pilniki w kształcie łódki, Victoria Wyn dwie nowe kolekcje, Brocatello to jest też cała kolekcja takich opalizujących syrenkowych kolorów, jest ich aż osiem, oni mają bardzo szeroką kolorówkę od tych jasnych pastelowych do takich mocniejszych, zielony, fioletowy, niebieski. I piękna kolekcja, która mi się bardzo podoba, Awakening Pure Cream Hybrid, czyli z, tych, z tej kolekcji serii Pure. Bardzo fajne, neonowo-pastelowe odcienie, podkręcone, szeroka gama kolorystyczna. Mamy taki pistacjowy, brzoskwinie, beż, róż, bardzo ładna kolekcja. Następnie marka Yen Pro, pięć nowych kolorów w wiosennej kolekcji. Mamy wszystkie je w takiej chłodnej, pastelowej kolorystyce. Jest zieleń, jest niebieski, mamy fiolet, róż oraz taki jasny kolor. Wiosenna kolekcja Spring Smoothies, marka Yokaba, pięć pastelowych kolorów, troszkę takich bardziej podkręconych. I jeszcze intensywniejsza kolekcja marki Yoshi Pastel Paradise, też pięć kolorów, ale tutaj sześć, sześć kolorów, ale one są już mocniejsze, bardziej intensywne, bardziej nasycone.
I przepiękna nowość na zakończenie, w ostatniej chwili złapana, Topfetti, czyli topy z kolorowym konfetti w środku, dostępne w czterech wersjach. Transparentna, czyli clear z wersji błyszczącej i matowej oraz wersja mleczna w wersji błyszczącej i matowej, czyli cztery różne topy i tu też ogromny alarm. Przepiękne topy, fajnie, że będziemy na markę Yoshi też mieć rabaty, bo nie wspominałam chyba o niej, ale bardzo fajne topy i możecie sobie położyć na dowolny kolor i uzyskać efekt zbliżony do tych baz, które Indigo wypuściło. Więc super sprawa, bo można topem uzyskać różne efekty. To już wszystkie nowości marca. Jak widzicie, lista wyjątkowo długa, starałam się mówić szybko, ale nie chciałam niczego pominąć i każdemu z tych produktów dać swoją szansę. Więc wyjątkowo naprawdę jest ich dużo i jest dużo pięknych, inspirujących nowości. Dlatego przypominam, zapisujcie sobie te produkty, a za tydzień w trendach wiosny pojawi się wielka akcja rabatowa, promocyjna i będziecie miały szansę większość z tych produktów kupić w promocyjnych cenach. Jestem ciekawa, co Ciebie zaciekawiło w tym odcinku, ponieważ mnie bardzo zachwycił efekt gipsu na paznokciach, czyli marka Divna i jej żele do zdobień. Spodobały mi się bardzo od S P N Funny Base te lekkie, pastelowe z wielowymiarowymi drobinkami, ale również Indigo, bazy te z konfetti wielokolorowym oraz topy od Yoshi, które ten konfetti mają w formie topu. Kolekcja Maker Totally Daisy, te wielokolorowe, delikatne drobinki, fajne i lekkie. Od NeoNail suszone kwiatki, te bazy Power marki Claresa oraz Candy Base od Foxa, fajny, delikatny połysk nadające. Kolekcja Glamix od Nails Company, ten efekt syrenkowy, lekki oraz Victoria Vynn Awakening, kolekcja pastelowo-neonowa. Oczywiście to ciężko było teraz wybrać, bo tu jest ogrom produktów, które naprawdę zachwycają mnie i Was, więc czekam w komentarzach na to, co Wam się spodobało i przypominam, widzimy się w tym tygodniu, nowe szkolenie we wtorek, trendy wiosny i wielka akcja promocyjna. Daj znać, czy na nią czekasz i do zobaczenia.